Imię. Imię.
Mikulski!
Żołnierzu, przez Poborowy znaczy się. Gdzie chcecie iść do jednostki, do desantu, do artylerii rakietowej, czy gdzie, do, może do marynarki was pierdoli?
Do kuchni bym chciał, do kuchni.
Do kuchni! Kurwa, gnojek, kurwa, wszyscy mnie kurwa gnojem, chuje, pisać, chuj, a? I Kulski, gdzie, gdzie chcecie iść do tej jednostki, co?
No, do kuchni, ale to gdzieś tam, nie wiem, w Sulechu by mi pasował, no.
Bo tutaj lekarze wbili kategorię D. D, D jak debil.
E, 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 e.
Chłopie, pierwsze primo. Ziemniaków nie możesz obierać, bo byś mnie mógł zaciukać.
<laughs> Ale no, że plastikowym bym mógł, no.
I Kulski, a co z tą szopą twoją zrobimy, co?
No, ja nie wiem, mo mogę oddać na wojsko, no. Tam, kozy dwie trzymam, jedna, jedna tam taka niewyżyta trochę w czerwonym sweterku tam taka, no ale cały tam.
Co ty tu widzisz, powiedz mi?
No, no. Ja widzę, że tam jest konflikt zbrojny.
Chodź tu, chodź tu.
Kurwa, żeby kurwa. Nie bij pan, nie bij pan.
Co tu widzisz?
Gwiazdkę generalską.
A teraz posłuchaj mnie, drogi kolego. Pojedziecie tutaj na front, do Iraku. Trzecia Rzesza znowu panuje. A teraz przeprowadzimy prognozę pogody. W Gorolowicach zachmurzenie umiarkowane, możliwe przejaśnienia. W Lichocicach opady śniegu intensywne dosyć. Bez łańcuchów się nie obejdę. W Perezowicach, konkretnie w Szychowicach, e, intensywne opady deszczu przechodzące w grad. Grube, grube chmury, kłębiaste, niskie ciśnienie panujące. Warto byłoby w tamtym miejscu, w tamtych rejonach napić się piwka, na Batorym na przykład takie serwują.
Ciśnienie. Ciśnienie w normie. P H.
Chmurzenie wielkie, choć możliwe przejaśnienia.
O, ela, ela.
Warto byłoby ze sobą zabrać parasolkę oraz
Drugie śniadanie.
koszulkę w panterkę.
Ale teraz już siadamy na... A czemu to tak jest tam przy, przy tych ptakach skrętnie?
Ale to przepraszam bardzo, ja tego nie zrobiłem.
No to siostra
Dobrze. I teraz wiadomości ogólne.
Laura Krzywowska, Marta Pracowickie
Perez zwany Szychowskim e, znowu złop, został złapany po pijaniu. Teraz wiadomości sportowe, wiadomości, no nakręcaj go.
Witam serdecznie.
Ole, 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 ole.
Wszystkich y, Państwa tutaj zebranych ze Stadionu Śląskiego dzisiaj zagrają nauczyciele kontra uczniowie. W ataku wystąpi Perez, konkretnie pan Krzysztof.
Ale on mi powiedział, że będzie mi przeszkadzał, a ja
Ole, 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 ole.
Dobrze, przepraszam.
Nie damy się. O, Ella.
Poprzedni jest piechota Krzysiu.
Ja
Ale